Cześć! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, jak pozbyć się pluskiew z domu. Pluskwy to małe, brązowe owady. Pluskwy to małe, brązowe owady, które żywią się krwią ludzi i zwierząt. Są aktywne głównie w nocy i ukrywają się w szczelinach i zakamarkach, takich jak łóżka, meble i dywany. Objawy obecności pluskiew: ukąszenia na skórze, które swędzą i są zaczerwienione. Małe, brązowe plamki na pościeli lub meblach. Nieprzyjemny, słodkawy zapach. 1. Odkurzanie. Vacuuming. Dokładnie odkurzaj wszystkie powierzchnie, w tym łóżka, meble, dywany i listwy przypodłogowe. Zwróć szczególną uwagę na miejsca, w których pluskwy mogą się ukrywać. Po odkurzaniu wyrzuć worek z odkurzacza. Pranie. Wypierz całą pościel, ubrania i inne tkaniny w gorącej wodzie, co najmniej 50 C, i wysusz je w wysokiej temperaturze. 3. Freezing. Objects that can not be washed, put them in a tight bag and freeze for at least 4 days. 4. Spraying. Użyj specjalnego preparatu do zwalczania pluskiew. Postępuj zgodnie z instrukcjami na opakowaniu. 5. Professional help. Jeśli problem z pluskwami jest poważny, rozważ skorzystanie z pomocy profesjonalnej firmy dezynsekcyjnej. Regularnie odkurzaj i pierz pościel. Sprawdzaj bagaże i ubrania po podróży. Uszczelnij wszelkie pęknięcia i szczeliny w ścianach i podłogach. Używaj pokrowców na materace i poduszki. Pluskwy są bardzo odporne na działanie insektycydów. Dlatego ważne jest, aby stosować różne metody zwalczania, aby zwiększyć skuteczność. Proces usuwania pluskiew może być czasochłonny i wymagający cierpliwości. Nie poddawaj się, jeśli nie widzisz natychmiastowych rezultatów. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub wątpliwości, skonsultuj się z profesjonalistą. Pluskwy to małe, brązowe owady, które żywią się krwią ludzi i zwierząt. Są nocne i zwykle ukrywają się w szczelinach i pęknięciach w pobliżu łóżek, sof i innych miejsc, w których ludzie śpią lub odpoczywają. Pluskwy nie latają, ale mogą szybko pełzać i łatwo rozprzestrzeniać się z jednego miejsca do drugiego. Pluskwy mogą dostać się do domu na wiele sposobów. Mogą przyjechać na bagażu, odzieży lub zwierzętach domowych. Mogą również przemieszczać się z sąsiednich mieszkań lub budynków. Istnieje kilka sposobów na wykrycie pluskiew w domu. Jednym ze sposobów jest poszukanie ich samych. Są małe, brązowe i mają owalny kształt. Możesz również poszukać ich odchodów, które wyglądają jak małe, czarne kropki. Innym sposobem na wykrycie pluskiew jest poszukanie ugryzień. Ugryzienia pluskiew są zwykle swędzące i czerwone, i często pojawiają się w skupiskach. Istnieje kilka sposobów na pozbycie się pluskiew z domu. Jednym ze sposobów jest wezwanie profesjonalnego eksterminatora. Eksterminatorzy mają dostęp do pestycydów, które są skuteczne w zabijaniu pluskiew. Jeśli masz pluskwy, Najlepszym rozwiązaniem jest wezwanie profesjonalnego eksterminatora. Eksterminatorzy mają wiedzę i doświadczenie, aby pozbyć się pluskiew szybko i skutecznie. Jeśli zdecydujesz się na samodzielne pozbycie się pluskiew, ważne jest, aby używać pestycydów zgodnie z instrukcją. Pestycydy mogą być szkodliwe dla ludzi i zwierząt domowych, dlatego ważne jest, aby stosować je ostrożnie. Istnieje również kilka naturalnych środków zaradczych, których można użyć, aby pozbyć się pluskiew. Należą do nich gorąca woda. Pluskwy giną w temperaturze 122 stopni Fahrenheita. Możesz użyć gorącej wody, aby zabić pluskwy w pościeli, ubraniach i innych przedmiotach. Zimne powietrze. Pluskwy giną również w temperaturze 0 stopni Fahrenheita. Możesz użyć zimnego powietrza, aby zabić pluskwy w meblach i innych przedmiotach. Diatomit. Diatomit to naturalny proszek, który może zabić pluskwy. Możesz posypać diatomitem miejsca, w których pluskwy się ukrywają. Pluskwy to uciążliwe szkodniki, których trudno się pozbyć. Jeśli masz pluskwy, ważne jest, aby działać szybko. Wezwij profesjonalnego eksterminatora lub użyj pestycydów lub naturalnych środków zaradczych, aby pozbyć się pluskiew.